Cześć Lawendy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj witam Was w odcinku poradnikowym. Bardzo prostym, szybkim, zwinnym poradniku. A mianowicie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak możecie segregować swój folder z modami w The Sims cztery. Ostrzegam, że do niczego Was nie zmuszam, aczkolwiek zachęcam segregować sobie ten folder, zwłaszcza jeśli używacie dużej ilości modów. A dlaczego do tego zachęcam? Ano dlatego między innymi, że wygląda to estetyczniej. Jeśli macie bzika na tym punkcie, tak samo jak ja, to zapewne chcielibyście mieć wszystko ładnie poukładane. I zachęcam do tego również dlatego, że łatwiej będzie Wam coś znaleźć, na przykład w przypadku aktualizacji lub żeby coś usunąć. Choć o usuwaniu i szukaniu zepsutych custom content zamierzam nagrać osobny film, więc zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeśli chcielibyście zobaczyć taki właśnie film. Im więcej aktywności, tym bardziej mnie zmotywujecie, więc zachęcam bardzo serdecznie. A komentarzem odcinka jest ten oto komentarz od Wrzosowe Marzenia i Was również zachęcam do zostawienia komentarzy pod tym odcinkiem. Mogą być miłe, mogą być śmieszne, ważne, żeby nie były wredne. No i ten komentarz, który najbardziej mi się spodoba, zostanie pokazany w kolejnym odcinku. No i ja już więcej się nie rozgaduję, nie przedłużam. Przejdziemy sobie do poradnika. Od razu zaznaczam, że nie musicie robić tego tak jak ja. Ja Wam tylko pokazuję, jak ja mam to zrobione. Mi się tak o wiele lepiej żyje i o wiele łatwiej mi jest to wszystko ogarnąć. Wy nie musicie, możecie sobie odgapić ode mnie te foldery w stu procentach, nazwać sobie je tak samo jak ja, ale wcale nie musicie. To już tam zależy od Was, to jest Wasz folder z modami, także pamiętajcie o tym, że ja Was do niczego nie zmuszam, dobrze? Nie zmuszam Was ani do tego, ani do pobierania modów. Tak jak to ostatnio zostało mi zasugerowane, nie, nie, nie. Ja nie wiem w ogóle skąd taki pomysł, ale dobrze, nieważne. Myślę, że zaczniemy sobie od samego początku. Ja Wam tylko jeszcze tak przejadę, zobaczcie. Ja ogólnie jeszcze muszę Wam powiedzieć, że pobieram sobie mody od nowa, dlatego no oczywiście ja nie będę Wam pokazywać dokładnie, co ja mam w tych folderach. One tak czy siak są jeszcze puste, no bo tak jak wspomniałam przed sekundką, pobieram sobie to wszystko od nowa, więc też właśnie postanowiłam nagrać ten odcinek, póki jeszcze mam to wszystko takie w stu procentach poukładane i na miejscu. No bo to różnie bywa, czasami gdzieś tam się nie ma czasu, żeby to posegregować i dopiero później można to wszystko sobie ogarnąć. Więc tak, Póki co mam tyle folderów. Jak widzicie, niektóre mody są wyciągnięte i nie ma ich w folderach, ale to dlatego, że yy, tak mi się wydaje, że te, które akurat są tutaj wyciągnięte, nie mogą być w żadnym subfolderze, więc tutaj również to zaznaczam. Ogólnie, jeśli chcielibyście się dowiedzieć na temat aktualizacji modów, na temat pobierania modów, to zapraszam do mojego odcinka, bo mam taki odcinek nagrany. Ja y, nie będę o tym teraz opowiadać, bo to nie jest o tym odcinek. Więc no co, tak jak powiedziałam, zaczniemy sobie od samej góry. Jak widzicie, mam pierwszy folder Build Mold, czyli to są po prostu rzeczy no, z jakimiś meblami i w ogóle ja co prawda jeszcze tam nic nie mam, ale stworzyłam go też no, specjalnie dla Was, żebyście mogli sobie zobaczyć. No i tu y, właśnie mam różne takie rzeczy budowlane. Czasami, jeśli jest jakiś twórca, którego ja bardzo lubię, no to wtedy robię sobie też osobny folder dla niego, ale do tego też za chwileczkę sobie przejdziemy. Tutaj mam takie foldery, które zaczynają się od słowa C A S, no czyli Custom Content, czyli są to rzeczy, które są w trybie Stwórz Sima. Ja sobie właśnie to w ten sposób odznaczam, żebym miała wszystko po kolei, żebym miała wszystkie ubrania, brwi, rzęsy, włosy i tak dalej. Wszystko, co jest związane z trybem budowania, żebym ja to miała w jednym miejscu. Dlatego sobie zaznaczam to w ten sposób. No i akurat ja robię sobie to z małych liter, ale wy wcale nie musicie. Odznaczam sobie to również kropką, żebym wyraźnie wszystko widziała. Wy również nie musicie tego robić, ale dobrze, to już zostało powiedziane, nie będę za każdym razem powtarzać, że wcale nie musicie robić tak jak ja. No, no i jak widzicie, mam tutaj akcesoria, ciuchy. No oczywiście ja nie będę Wam teraz wymieniać wszystkich folderów, możecie sobie y, zatrzymać, y, jeśli chcecie zobaczyć sobie. No i teraz właśnie chciałabym się skupić jeszcze na tym. Jak widzicie, mam tu folder, który nazywa się cas kropka creator kropka adrian postal, tak? Czyli no, y, tak jak wspomniałam, ja właśnie też robię sobie takie foldery, jeśli jest ym, twórca, których C C czy tam modów mam y, więcej. No i akurat teraz mam póki co y, trzech twórców, ale na pewno ich się więcej pojawi. No i ja sobie właśnie to w ten sposób odznaczam, bo wiem, że tego twórcę bardzo lubię i często pobieram od niego custom content i mam dużo właśnie y, tych rzeczy i chcę mieć to wszystko w jednym folderze, więc jeśli Wy również macie jakiegoś ulubionego twórcę, no to również polecam sobie to w ten sposób zrobić. Mam również folder y, z takimi typowo y, modami do kasa, czyli tutaj akurat mogę Wam pokazać tak mniej więcej co tu mam, czyli stand still in C A S, czyli no, że wiecie, sim się nie rusza, więcej kolumn, jakieś tam y, różne, nie wiem, światło i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w takim folderze sobie trzymam te mody, również lubię mieć to osobno, też ze względu na to, że mam tu również tło do do kasa, więc no też wolę mieć to tutaj. W razie gdybym chciała sobie zmienić, żebym nie musiała tego szukać nie wiadomo gdzie, wystarczy, że sobie tutaj wejdę, wiem, że to tutaj jest, usunę i sobie zamienię. No, no i właśnie, właśnie tak to u mnie wygląda. No i co? Myślę, że tak naprawdę możemy sobie przejść dalej. Tak jak mówię, możecie sobie zatrzymać i sobie to na spokojnie przejrzeć, bo no nie ma sensu, żebym ja się ym, tutaj rozpowiadała na, na temat każdego folderu, bo tam się tak naprawdę nic takiego nie dzieje. Teraz przejdziemy sobie do modów i jak widzicie, to jest ta sama zasada, również mam to zaznaczone w odpowiedni sposób, czyli mods, kropka i coś tam, coś tam. I tu sprawa wygląda tak, że takie mody większe i te, które ja ym, używam, które są moimi takimi must have i które również są bardzo często aktualizowane, to również mam w osobnych folderach. Między innymi Childbirth, y, Custom Ones, Hobby Mod, M C Command to najważniejsze, bo tutaj są też często aktualizacje, U I Cheats również mam mm, osobny folder, Wonderful Whims mam osobny folder, y, Relationship and Pregnancy Overhaul osobny folder również mam. A jeśli chodzi o takie mniejsze mody, które nie są jakoś tak zbyt często może aktualizowane, ale też ym, nie są aż takie rozbudowane, no to na przykład ja sobie zaznaczam to w ten sposób. Jak widzicie, mam folder, który nazywa się mods kropka mini kropka fixes, czyli to są takie mody mniejsze, które na przykład coś tam y, zmieniają albo coś y, poprawiają. Y, no wiecie, w grze mamy różne, różne jakieś tam bugi i są mody, które, y, które właśnie pomagają y, tą grę, że tak powiem, ulepszyć, naprawić. No, mam również personality, czyli mody związane bezpośrednio z osobowością Sima. No i mam również osobny folder na mody, fu, przepraszam, nie na mody, tylko na pozy. Tak, bo to również często z tego korzystam. Mam również ym, zamienniki mapek, też również osobny folder. Replacement, no to tutaj y, mam rzeczy, no takie, które zmieniają y, na przykład y, na przykład deskę do krojenia w grze albo butelkę dla dzieci, takie różne jakieś tam, wiecie, po prostu zamienniki tego, co mamy w grze. No i właściwie tak to, moi drodzy, wygląda. W sumie wydaje mi się, że już więcej nic nie mogę Wam tutaj pokazać, bo wszystko, wszystko przejrzyście, mam nadzieję, widzicie. Ja się to oczywiście postaram pokazać Wam jak najbardziej przejrzyście, żebyście to widzieli. No i jak mówiłam, możecie się zainspirować w ten sposób, tak jak ja to robię. Możecie sobie to rozdzielić jeszcze bardziej, to już jak tam wolicie. Możecie sobie na przykład, jeśli chodzi o, akurat nie mam folderu teraz z makijażem, bo jeszcze żadnego makijażu nie pobierałam, ale ja zazwyczaj mam makijaż w jednym folderze, tak po prostu cas kropka makeup i tam sobie wszystko wrzucam, ale wy możecie sobie rozdzielić to jeszcze bardziej, czyli na przykład, nie wiem, eyeshadows osobno, czyli cienie, tak, no będę mówić po polsku może, <laughs> róże do policzków, pomadki, możecie sobie to wszystko rozdzielić osobno. Możecie napisać sobie po polsku, nazwać te foldery. Tylko też pamiętajcie, żeby tych folderów nie było za dużo. W sensie ja nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na, na grę, tak szczerze. Na tym się akurat nie znam, ale z drugiej strony lepiej, wydaje mi się, mieć te foldery niż wszystkie mody w jednym. <laughs> Wszystkie mody w jednym folderze mods, no bo naprawdę zrobicie sobie bałagan i nie będziecie mogli się w tym połapać. Chyba że umiecie się w tym połapać, no to podziwiam. Tak jak mówiłam, <laughs> miałam tego nie mówić, ale powtórzę jeszcze raz, do niczego Was nie zmuszam. Najważniejsze, żeby Wam było wygodnie. Ja jestem właśnie taką miłośniczką planowania i nie chodzi nawet tylko o foldery, tylko w ogóle o wszystko. Ja muszę mieć porządek i uwierzcie mi, że naprawdę o wiele łatwiej mi się w ten sposób pracuje, bo kiedyś tego nie robiłam i nie było zbyt kolorowo i bardzo się męczyłam, żeby cokolwiek znaleźć. Ja osobiście tak nie lubię. Także możecie się zastanowić, jak Wam będzie wygodnie. Możecie sobie to właśnie, tak jak wspomniałam, rozdzielić bardziej, a możecie sobie też to ograniczyć do minimum. Możecie mieć wszystkie modyfikacje ym, takie większe w jednym folderze na przykład. Możecie custom content mieć tylko w jednym folderze wszystko. Ym, no to już jak tam wolicie, no tak jak mówię, zastanówcie się tak, jak Wam jest wygodnie. Możecie sobie popróbować, jeśli coś Wam się nie spodoba, no to zawsze możecie sobie to zmienić, to nie jest żaden problem. Tylko oczywiście pamiętajcie, żebyście nie kombinowali mając włączoną grę, bo możecie sobie ją zepsuć. I ja kiedyś taki błąd popełniłam i to nawet przy nagrywaniu jakiegoś odcinka, słuchajcie, więc na szczęście mi się nic nie stało, ale ostrzegam, nie róbcie tak, bo różnie się może stać z waszą grą. No i również właśnie pamiętajcie o tych modach różnych, które nie mogą być w folderze. Osobiście nie wiem tak naprawdę, czy te mody, yy, czy te mody muszą być wyciągnięte, aczkolwiek wydaje mi się, że tak, ale to też wszystkie opisy zawsze musicie sobie czytać i wtedy tam będziecie mieć wszystko wytłumaczone. No ale to jak chcecie się dowiedzieć więcej, no to jeszcze raz Was zaproszę do odcinka z pobieraniem modów. Link znajdziecie w opisie. No i co, ja myślę, że to wszystko. Myślę, że powiedziałam wszystko, co chciałam. Raczej więcej nie ma się tutaj co rozczulać, nie ma bez sensu co tego przedłużać. Także ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli mielibyście jakieś pytania co do folderów czy cokolwiek, no to piszcie śmiało. I jeszcze jeśli ktoś będzie pytał, nie, nie udostępnię mojego folderu z modami. Nie robię tego, bardzo przepraszam. Możecie sobie, tak jak powiedziałam, skopiować foldery, tak jak ja sobie nazwałam, To nie jest żaden problem dla mnie, no ale dobra, bo się rozgadałam niepotrzebnie, a już wszystko, co chciałam, powiedziałam, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić jakiś komentarz, jeśli chcielibyście, żeby pojawił się w następnym odcinku, który będzie nie wiadomo jaki, <laughs> w sensie no ja mam raczej tak mniej więcej wszystko zaplanowane, ale różnie to bywa. No więc w takim razie bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz, już to chyba powtórzyłam milion razy, także przepraszam. Zapraszam do moich wszystkich linków, w opisie wszystko macie. Zapraszam na mój drugi kanał, gdzie obecnie gram sobie w Detroit Become Human, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zachęcam sobie sprawdzić, może akurat Wam się spodoba. A ja przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!